Koronawirus SARS-CoV-2 jest wirusem odpowiedzialnym za obecną epidemię zakażeń układu oddechowego, która rozpoczęła się w 2019 roku. Wszystkie poznane dotąd koronawirusy powodujące zakażenia u ludzi są wirusami, które wywołują objawy ze strony układu oddechowego, bardzo rzadko ze stron innych układów i narządów. COVID-19 to choroba wywołana przez koronawirusa SARS-CoV-2. Różnica między koronawirusem SARS-CoV-2 a COVID-19 jest taka, że koronawirus to czynnik wywołujący chorobę, a COVID-19 to choroba, czyli zespół objawów spowodowanych przez ten czynnik. Przebieg zakażeń COVID-19 jest zróżnicowany od bezobjawowego przez łagodną chorobę układu oddechowego, podobną do przeziębienia, po ciężkie zapalenie płuc z zespołem ostrej niewydolności oddechowej i niewydolnością wielonarządową. Do najczęściej wymienianych objawów należą gorączka, suchy kaszel, zmęczenie. Rzadziej występujące objawy to ból mięśni, ból gardła, biegunka, zapalenie spojówek, ból głowy, utrata smaku lub węchu, wysypka skórna lub przebarwienie palców u rąk i stóp. Do poważnych objawów zaliczamy trudności w oddychaniu lub duszności, ból lub ucisk w klatce piersiowej, utrata mowy lub zdolności ruchowych. W przypadku wystąpienia poważnych objawów niezwłocznie skontaktuj się z lekarzem. Przed wizytą u lekarza lub w placówce medycznej należy zadzwonić i umówić się na wizytę. Osoby z łagodnymi objawami i niecierpiące na inne schorzenia powinny zwalczać objawy w domu. Uważa się, że do większości zakażeń u ludzi dochodzi przede wszystkim drogą kropelkową, kiedy zakażona osoba kaszle lub kicha, podobnie jak przenosi się na przykład wirus grypy. Wirus może także zostać przeniesiony, kiedy człowiek dotknie powierzchni lub przedmiotu, na którym znajduje się wirus, czyli na przykład ślina osoby chorej, a następnie dotknie swoich ust, nosa lub oczu. Jednak bezpośredni kontakt z osobą zakażoną jest główną drogą przenoszenia się koronawirusa SARS-CoV-2. Co zrobić, aby uniknąć zarażenia? Po pierwsze, dbaj o swoją odporność. Pamiętaj o częstym myciu rąk wodą z mydłem lub dezynfekuj je płynami z alkoholem o stężeniu co najmniej 60%. Unikaj dotykania oczu, nosa i ust nieumytymi rękami, aby nie przenieść wirusa z dotykanych powierzchni na siebie. Z tego samego powodu nie podawaj dłoni na powitanie. Unikaj miejsc, w których przebywa wiele osób, ponieważ wirusy roznoszą się drogą kropelkową. Zachowaj co najmniej 1,5 metra odległości od osoby, która kaszle, kicha lub ma gorączkę. Jeśli ty kaszlesz lub kichasz, zakrywaj usta i nos zgiętym łokciem, a najlepiej chusteczką, którą następnie jak najszybciej wyrzuć do zamkniętego kosza, po czym dokładnie umyj ręce. Stosuj zrównoważoną dietę. Codziennie jedz 5 porcji warzyw i owoców i wypijaj około 2 litrów płynów. Unikaj wysoko przetworzonej żywności. Pamiętaj, aby dobrze się wysypiać. Po drugie, dbaj o swoje otoczenie. Regularnie dezynfekuj powierzchnie dotykowe, w tym biurka, stoły, lady, klamki i włączniki światła. Używaj do tego wody z detergentem lub środka dezynfekcyjnego. Odkażaj często swój telefon, np. używając chusteczek ze środkiem dezynfekcyjnym. Zachowaj spokój, nie rób zakupów na zapas.
Staraj się przestrzegać zasady DDM. Dezynfekcja, dystans, maseczka. Korzystaj ze sprawdzonych źródeł wiedzy opartych na dowodach naukowych. Znajdziesz je na stronach Głównego Inspektoratu Sanitarnego lub Ministerstwa Zdrowia. Dodatkowe informacje możesz uzyskać na stronie Powiatowej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej w Zawierciu lub na stronie swojego urzędu www.zarnowiec.pl.